Siemanko wszystkim Darkom, a dzisiaj nagrywamy film, w którym no po prostu y, co się dzieje? Nie. O. A dzisiaj nagrywamy, że będziemy ciąć takimi oto nożyczkami trawę. I ja tutaj mam już zwierzę, zwierzaka jednego, bo trochę grałem i sto dwadzieścia dziewięć trawy. No a więc gramy. I cyk, wycinam. Wycinam tutaj cyk, cyk, cyk. I tak pod skosem będzie, o. Cyk. Ej, dobrze idzie. Dobrze wycina. Dobrze wycina. Za niedługo dostaniemy się tam, do tamtego świata. Tylko trzeba jeszcze pozbierać trochę tej trawy. I zrobię tutaj, patrzcie, takie wykopalisko w środku. O. Taką dziurę w środku, żeby było widać, że żeby było ładnie po prostu i żeby miejsce do przejścia. Ktoś tu samochodem normalnie sobie jeździ i ma każdego w minucie. Zaraz mnie przejedzie, ej. I zaraz mnie przejedzie, to jest niemożliwe. Jak ktoś sobie kupił samochód i jeździ po mapie, ej. On by mnie przyjechał. On mnie trącił. Oni sobie tu robią jakiś wyścig, czy co? Nie, odrasta trawa. Nie, trawa odrasta. O, musimy ją ściąć szybko. Szybko trawa odrasta. Szybko musimy ściąć trawę, bo znowu ona odrasta. Szybko musimy ściąć trawę. Nie nadążam za tą trawą. Nie nadążam za tą trawą. Ona jest szybsza niż ja. A, help. O, skończyło się. Udało mi się. Pokonałam trawę. Pokonałam trawę. Trawa odpuściła. Tu zaczyna odrastać, ale dobra, to może. To ja se, ja se tutaj ścinam dalej. I ten. No. To ja sobie ścinam. A wam jak dzień mija? Jak wam tam? Dobrze? Dobrze? To fajne.
Mam nadzieję, że dobrze i że u was nie ma takiej trawy jak tu. A ja robię cięcie i widzimy się, jak zbiorę no tą trawę, no. Siemanko, a więc widzimy się po lekkim cięciu. No i mam już tysiąc dwieście, jak widzicie, e, tej trawy i zaraz już będę miał. No a więc no jest fajnie. Ścinamy tą trawę, która odrosła. Tu już no trochę jej jest. Pełno jej ściąłem już. Pojedynczo oczywiście każda ta trawa się liczyła. Naprawdę jest uciążliwe zbierać trawy pojedynczo. Jest to ciężkie i w ogóle zauważyłem V I P a za pięćdziesiąt robuxów, więc jak jakiś z was chce sobie pograć w tą grę, to ja wam pod koniec filmu podam, jak ona się nazywa i, i ma robuxy, to może sobie kupić no V I P a, który jest opłacalny według mnie. I zaraz mamy, już idziemy tam pojedynczo, cyk, cyk, ostatnie trzydzieści trawy, dwadzieścia, dotknij, aby odblokować. I mamy kolejny świat, po dwa. Dobra. I to nam nie zabiera tego? Ej, to ja idę otwierać. W takim razie idę otwierać te pety. Jajka. Będziemy mieli peta i nie wiem, którego bardziej bym chciał. To nazbieram sobie na obu. Na obydwa. Zaraz już będę miał. Zetniemy tylko trochę trawy jeszcze. To liczy się pojedynczo. Dobra, mam. To idę kupić te jajka. Najpierw zaczniemy sobie od tego. Auto kosztuje pięć robuxów. No, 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 mało dość. Więc na inne gry złoty niedźwiedź to jest chyba taki sam jak ja. Tak mi się wydaje przynajmniej. Tak. Teraz, teraz w kolejnym świecie powinienem dostawać już trzy. I kupiłem. Kupiłem jajko. Nie topesz, on był gdzieś złoty. siedemdziesiąt, a jest dużo. Jakbym miał trochę tych tam, tamtych lepszych, naprawdę mógłbym cztery zarabiać.
Ej, właśnie, to ja sobie zbieram jeszcze sześćset. To idę do tamtego świata i zbieram sześćset. Idziemy do drugiego świata i zbieramy sześćset. Też są buksy i mam pięć. I nie, to ja prawie sześć mogę. Zbieram. I tu są też jajka jakieś. I idziemy zobaczyć te jajka. Kolejne trzydzieści kanion. No to to pewnie już w następnym filmie będzie. O kurde, ej, dużo, siedem tysięcy. siedem tysięcy. Da się to jakieś wrócić na spawna? Nie, no to najszybciej będzie po prostu tak. O, zginęliśmy. Jestem na spawnie. I otwieramy. Uncommon, no niedźwiedź znowu. Idziemy na tamten świat znowu. I idziemy otwierać znowu jajko. Jak będziemy mieli sześćset. I cyk, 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 cyk. No i tutaj pięć, no i to jest właśnie to. Cyk, tu się dostaje po pięć. Pięć trawy. To otworzę sobie od razu to za tysiąc. Albo te dwa za tysiąc. Albo za tysiąc i sześćset. O. To jest deal. I albo nie, to zbieram dwa za tysiąc. Cyk. I jest. Jest, dobra. I odrodzenie. Jak chcecie zobaczyć, jaką mam, jakie mam oczy, mogliście widzieć w tym filmie, a jak nie, a to nigdy nie uwi-, nie no, oczywiście kiedyś wam zdradzę. Jeden. Rzadki. Ej, dobra. Zbieramy siedem, Osiem, cztery, jedenaście. Posa są najlepsze. Są najlepsze. Nie będę ich sprzedawał, bo nie sprzedawał się ich nie dostaję. Będziemy się nawet zrobić jakiś sklep z nożyczkami, że będzie na przykład jakaś ta kosiarka, która na przykład więcej ścina, że jak idziesz tak pojedynczo, to ona ścina z jakieś cztery, o tak jak teraz. Bo teraz to trzeba ten, a jak idziesz, to na przykład ściąć i też szybciej się poruszasz. Dobra. Robimy. Dobra. Yy... No to nie zwracajcie uwagi, zaraz kończymy. I do widzenia. A więc na razie tyle. Tyle na dziś.